Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na kwietniowe wydanie naszej serii Miłość na Zakręcie, bo serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Dziś zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co Wszechświat szykuje dla Was w kwietniu. Dla związkowców zobaczymy, co dzieje się między Wami, jakie tu mogą nadejść zmiany, co warto naprawić, co pielęgnować. A dla naszych singielków zobaczymy, czy to dobry czas, aby otworzyć Wasze serduszka i czy może jakieś nowe znajomości pojawiają się na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i odrobinę magii. A jeśli czujecie, że jest to czytanie dla Was, no to dajcie łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji, kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych czytań. Czytanie zaczniemy od naszych związkowców i zobaczymy, jeżeli jesteście gotowi, usiądźcie wygodnie, co Wszechświat ma nam do przekazania. Co dzieje się między Wami, co dzieje się w Waszym związku, jaka jest główna energia na ten moment. Kochani, coś tutaj jest zwolnione, zawieszone, nie wiem, może jesteście w jakiejś separacji, może była jakaś sprzeczka, jakaś kłótnia. No i to jest taka, wisielec to jest taka chwila w czasie, gdzie się zatrzymujemy, gdzie się zawieszamy po prostu. Ale ta energia pozwala nam nabrać troszkę takiej innej perspektywy, tak? Może spojrzeć tutaj właśnie na sytuację z innej strony, być może, żeby lepiej zrozumieć partnera, a może lepiej zrozumieć siebie. Także to jest jakieś takie odejście od stołu rozmów w tym momencie. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie będzie oczywiście rezonować z wszystkimi. Jeżeli czujecie, że to nie jest energia waszego związku, no to to czytanie po prostu nie jest dla Was. Dobrze, jaka jest energia partnera? Co dzieje się obecnie u waszego partnera? No wasz partner tutaj jest, wyciągnijmy od razu waszą energię, no ale to jest skupienie nad pracą, oddanie się tutaj pracy. Nie wiem, być może mówimy tutaj, macie w ogóle podobne energie tutaj, obydwoje jesteście skupieni na budowie czegoś i mam nadzieję, że na budowie waszego związku, tak? W ósemce monet mówimy o takim właśnie zaangażowaniu, czyli takiemu oddaniu się temu i wygląda na to, że partner chce tutaj budować, chce poprawić tą sytuację, także nie wiem, no To nie musiała być kłótnia tutaj, może nie wiem, może jesteście obecnie po prostu na jakichś rozjazdach i nie jesteście w stanie, no nie wiem, spotkać się, być ze sobą, poświęcić sobie może więcej czasu, ale obydwoje tutaj, bo i też i rycerz, tak? Rycerz jest też tą energią, która mówi o krok po kroku, ale dążeniu do swoich celów, do budowania czegoś tutaj, no w tym wypadku waszego związku, waszej relacji. Energia przede wszystkim bardzo taka odpowiedzialna, no i tak skierowana na taką właśnie długoterminową pracę, długoterminowe oddanie. Także jeżeli nawet tutaj jest coś między wami, nawet coś takie no nie tak, to obydwoje partnerów tutaj widzę jako no, chcących pracować nad tą relacją. I tak jak mówię, być może jest tutaj coś, co was dzieli, bo może macie za dużo pracy, kochani, może trzeba po prostu, nie ma za dużo czasu na razie i trzeba, no tak jakby właśnie przystopować, zwolnić, no nie wiem, może randki, może spotkania, może jakiś taki osobisty czas i właśnie skoncentrować się na pracy, bo są jakieś, nie wiem, no cele wyższe. Kochani, jakie tutaj jest wyzwanie? Co tutaj blokuje albo właśnie stwarza to napięcie? Jaka tu jest główna? No tu jest potrzebna, nie wiem, może jesteście tak właśnie zapracowani, ale ten as buław mówi o takiej potrzebie no, pasji, tak? To jest taka świeża iskra jakiejś ekscytacji, jakiejś namiętności. Nie wiem, może troszeczkę wkradła się taka rutyna w wasz związek. <clears throat> A to mogą być związki, które już są takie bardzo zaawansowane i jesteście właśnie w tej rutynie, robicie to, co do was należy, praca, dom, dzieci, praca, dom, dzieci. No i nie macie tego czasu, kochani, dla siebie, tak? I problem jest, no problem, blokada tutaj jest, że potrzebna jest wam właśnie jakaś taka świeża inspiracja, jakiś entuzjazm. No i w tym wypadku pasja, tak? Pasja, namiętność. Potrzebujecie jakąś taką iskierkę, iskierkę włożyć pomiędzy, zapalić pomiędzy was i roziskrzyć po prostu no, tą namiętność, tą miłość, może przypomnieć sobie, dlaczego jesteście razem, co was łączy. Jaka jest rada, kochani, dla was? Jaka jest rada? Co zrobić, by poprawić tą sytuację? Jak najlepiej byłoby?
No wiecie, nie wiem, jeżeli nie jesteście małżeństwem na przykład, no to być może Wy tutaj, no może to być, to nie będzie dla wszystkich, dla takich związków, być może Wy tutaj czekacie no, na jakiś taki następny krok Waszego partnera, żeby ten związek po prostu wnieść na taki następny etap. Dla niektórych może to być właśnie, no nie wiem, to może być ślub, to mogą być zaręczyny, to może być jakieś takie, no nie wiem, potwierdzenie, nie wiem, może potrzebujecie tego potwierdzenia od partnera, tak, że idziecie właśnie w tym samym kierunku, czyli jakieś takie oficjalne zatwierdzenie, obojętnie czy to może ślub kościelny, czy cywilny, ale tak jak mówię, no następny krok, następny krok. Jeżeli to z Wami nie rezonuje, może też być, że potrzebujecie, kochani, jakiejś terapii, po prostu pomocy kogoś, kto może też być osoba duchowa, jakiejś osoby starszej w Waszej rodzinie, która mogłaby Wam tutaj, nie wiem, no doradzić. To też może być dobra rada, czyli no, skonsultować się z kimś, kto jest mądry, doświadczony, z jakimś przewodnikiem po prostu, tak? To też ta karta może mówić tutaj o jakichś tradycjach, o jakichś zasadach. Być może jedna z stron chce bardziej tradycyjnej relacji, no, także coś wspólnego, coś związanego właśnie z jakimiś zasadami, tradycyjnością, no ale też właśnie taką naszą mądrością, tak? Mądrością naszych starszych, naszej, no i też i duchową. Dobrze, jaki tu jest potencjalny rozwój na najbliższy czas? No ktoś tu może właśnie czeka na pierścionek zaręczynowy albo na jakąś taką proklamację tej drugiej osoby. Potencjalny rozwój. No, wiecie, to jest karta patrzenia w przyszłość, czyli patrzenia na... To by się wtedy zgadzało tutaj, jeżeli potrzebujecie właśnie jakieś takie zatwierdzenie, potwierdzenie tego. Ale to są długoterminowe plany tutaj. Trójka buław mówi i to jest karta brama, przez którą wy musicie przejść na obydwoje, tak? Czyli to jest taki, ktoś tutaj czeka na takie zielone światełko, już jest gotowy do drogi, praktycznie te statki są w porcie, walizki są spakowane, tylko jeszcze czekacie na jakiś taki, nie wiem, może czekacie na jakieś dokumenty, na jakieś potwierdzenia właśnie, ale ja tutaj widzę w ogóle, możecie wyjeżdżać, może wybieracie się Nie wiem, w jakąś podróż, na jakieś wakacje, albo może właśnie mówić o no, przeprowadzeniu się razem, zamieszkaniu razem, kupna czegoś razem. W każdym razie to są plany na przyszłość, to jest karta no, takiej dużej wizji, tak? Duży progres, posunięcie, ekspansja przede wszystkim, no ale też właśnie podróże. Także no ja myślę, i to też to przyniesie tą pasję, tą ekscytację. Ja myślę, że niektórzy z Was w ogóle tutaj czekają na coś, dlatego że jest ta karta tego arcykapłana i Wy może czekacie właśnie na jakieś, wiecie co, no niektórzy mogą i też czekać na rozwody, tak, jeżeli jesteście z takim partnerem, który może, nie wiem, no ma jakieś sprawy tego typu właśnie niedokończone, żebyście właśnie mogli ruszyć w tą waszą następną, otworzyć ten wasz następny rozdział i ruszyć na tą waszą drogę. To też może tutaj należy to też wziąć pod uwagę. Dobrze, kochani, jeżeli macie pytanka, dwa pytanka dla naszej wagi. Pierwsze, czysta komunikacja, czysta komunikacja, jasna komunikacja i pytanie drugie. Patrzcie na znaki, jakieś znaki, które Wszechświat Wam wysyła. Tam będzie odpowiedź dla Was. Dobrze, dziękujemy naszym związkowcom, naszym parom i zapraszamy singielków. Co u naszych singielków? Jaka jest Wasza energia miłości, relacji, partnerstwa? Co obecnie się tutaj dzieje? Jaka jest Wasza energia? Uuu, kochani, królowa pucharów, no wspaniała, otwarcie tutaj, otwarcie na miłość, raczej taka dojrzała. Energia takiej emocjonalnej głębi, bym powiedziała. Wy jesteście tutaj, no to jest na pewno karta otwarcia się na miłość, gotowości, karta zrozumienia, tak? Ale to też karta spokoju, intuicji. No, być może ta energia zachęca Was tutaj, żeby zaufać sobie, swojej intuicji. Przede wszystkim tutaj dbać o siebie, pielęgnować, no też może dotychczasowe znajomości, ale na pewno jest to energia pozytywna i otwartości tutaj na nowe znajomości, czy na miłość, na nowe relacje, na nowe osoby. Czy jest coś z przeszłości, co Was trzyma? Jakieś obawy? Czy macie jakieś obawy z przeszłości? No tutaj mógł być jakiś, nie wiem, ktoś, kto był bardzo, nie wiem, napalony albo zapalony, albo może Wy obawiacie się tak, że nie chcecie tutaj za bardzo się napalić, zapalić do jakichś no, nowych relacji, tak? No bo czasami można się tutaj poparzyć, tak? To jest też taka karta, która mówi o potrzebie, no też nowych możliwości, ale Boicie się trochę, kochani, podjąć ryzyka. Boicie się troszeczkę właśnie podjąć ryzyka. Nie wiem, no coś tutaj musiało być w przeszłości. Może jakiś krótki, przelotny związek, coś się szybko zapaliło, ale też i szybko zgasło i po prostu obawiacie się, żeby to... Nie jesteście raczej zainteresowani jakimiś przelotnymi sprawami. Dobrze. Jaką energię tutaj przyciągacie? Kto tu ewentualnie mógłby się pojawić u Was? Jaką energię? Ten dziesiątka buław. Przede wszystkim no, energia taka no, bardzo dojrzała. Ktoś, kto tutaj, albo Wy już macie kogoś takiego koło siebie, a to jest osoba, która zakańcza jakiś cykl. Osoba przede wszystkim bardzo odpowiedzialna, która no, wiele dźwiga na swoich plecach. W tym wypadku tutaj w ogóle to jest osoba, która ma już rodzinę, która może właśnie coś zakańcza, nie wiem, mogą być jakieś sprawy rozwodowe, odchodzenia, tylko finalizowanie tego. W każdym razie na pewno, no, jeżeli ktoś się tutaj pojawi, ale na pewno szukacie osoby, która jest właśnie odpowiedzialna, nie jakieś takie przelotne sprawy, która jest w stanie udźwignąć wszystko to, co wiąże się no, z pracą nad związkiem, z pracą nad relacją. A jeżeli jest ktoś koło Was, o którym już, nie wiem, no jest na Waszej myśli, jesteście zainteresowani, to ta osoba coś musi dokończyć w swoim życiu, zanim będzie po prostu no, otwarta na Was, tak? Albo będzie w stanie wejść w tą następną fazę, bo to jest osoba, która jeszcze ma do pozałatwiania trochę rzeczy. Dobrze, co tutaj, jakie przekonania albo emocje warto tutaj uwolnić, żeby otworzyć się na nowe relacje? Jakie są emocje, które powinniście... Kochani, zbytnie jakieś takie analizowanie, przeanalizowywanie sytuacji, choć tutaj ta królowa pucharów jest energią bardzo intuicyjną, otwartą na serce, tak? Ale czasami wy możecie być zamknięci w sobie, tak? Wy możecie nie pozwalać sobie, żeby otworzyć się przed tą drugą osobą, tak? Bo król pucharów, król mieczy mówi o osobie bardzo opanowanej emocjonalnie, która do wszystkiego podchodzi tak bardzo logicznie, strategicznie, chłodno wręcz. To jest taka chłodna energia, energia trzymania emocji w sobie. I wy, jeżeli chcecie tutaj Już nie mówię nawet, jeżeli chodzi o romantyczne na pewno, ale jakiekolwiek relacje, no to czasami my musimy pokazać tą taką swoją kobiecą stronę, tak? Tą taką miększą stronę. I no czasami trzymamy, bo po prostu boimy się tego, jeżeli otworzymy się przed kimś, no to boimy się, żeby ta osoba nas nie odcięła, czy nie zraniła, ale no będzie tutaj potrzebny jakiś taki balans, tak, harmonia, czyli takie nadmierne trzymanie emocji w sobie, nadmierne kontrolowanie się nie pomaga Wam tutaj w tym, no żeby wpuścić kogoś do swojego życia albo otworzyć się w ogóle na nowy związek. Dobrze, jaka tu jest rada? Jaka jest rada dla Was, żeby przyciągnąć tą miłość czy tą relację? Kochani, współpraca. Współpraca z innymi. No tutaj Wy może, nie wiem, Wy możecie kogoś poznać, jeżeli chodzi, no, albo przez znajomych, albo właśnie w kręgu pracy, w kręgu współpracy z innymi. Trójka monet mówi o pracach zespołowych, o współpracowaniu z innymi. No także, ale no na pewno mówi też o tej energii otwarcia się na innych, otwarcia się, wyjścia z domu, tak? To nie musi być konkretnie tylko i wyłącznie praca zawodowa, to mogą być jakieś hobby, czymś, czym się interesujecie, jakieś wasze no, rozwijanie talentów, tak? I w tym momencie możecie właśnie też poznać, tak jak mówię, no, albo romantyczną znajomość, albo po prostu jakichś fajnych ludzi, którzy mają, no nadają po prostu na tej samej fali, co wy, czyli ktoś, jakieś zespoły, jakieś grupy, które mają właśnie takie same zainteresowania, czy hobby, czy talenty jak wy. I tam możecie kogoś poznać. Tam możecie kogoś poznać fajnego. Jaki tu jest potencjał na przyszłość? Jak tu mogą potoczyć się wydarzenia? Na co warto tutaj poświęcić energię? Na co warto poświęcić energię, kochani? No, może na podróże, może na wyjazdy. To jest też taka karta, no karta sukcesu, kochani. Takie poczucie tutaj, że no, panujecie przede wszystkim nad sytuacją. Bardzo fajna energia, ale też energia ruchu, energia posuwania się naprzód. Dlatego często, często ta karta mówi tutaj o jakichś podróżach, o jakichś wyjazdach, wycieczkach, czy większych, czy mniejszych. Także no, niektórzy z Was może właśnie w kwietniu będą wyjeżdżać. No i możecie poznać kogoś fajnego. W każdym razie ruszacie tutaj naprzód, tak? Tutaj to jest taka energia determinacji, determinacji waszej takiej silnej woli. No i czucia, że macie po prostu, kontrolujecie tutaj sytuację, kontrolujecie tutaj, kochani, sytuację w tej karcie. Dobrze, jeżeli macie pytania, Odpowiedź na pytanie pierwsze. Dużo szczęśliwych zmian. Dużo szczęśliwych zmian tutaj do Was idzie w tej karcie. I odpowiedź na pytanie drugie. Nie. Nie, nie wiem, o co zapytaliście. Napiszcie w komentarzach, kochani. Ja Wam życzę wspaniałego kwietnia, wspaniałej energii. No, myślę, że poznacie kogoś fajnego. Tak jak mówię, nie musi być romantycznie, może być no, fajny znajomy, fajny przyjaciel, ktoś, kto Was może tutaj no, zainspiruje do czegoś. Oczywiście życzę Wam dużo słonecznych dni i tego przede wszystkim, czego Wy sobie życzycie. Dziękuję Wam bardzo i mam nadzieję do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa, kochani.